Czy po ostatnich zawodach Ice Speedwayu, czyli tak zwanych zawodach motocyklowych, doszło do uszkodzenia instalacji mrożącej?
Będzie kolejna edycja Speedwaya, bo to była jedna z imprez, na której Miejski Ośrodek najwięcej zarobił. Zostały wypowiedziane te słowa tutaj przez pana Sławomira Miklicza, że ja wypowiedziałem słowa takie, że radni blokują remont toru lodowego. Szanowni Państwo, takich słów nie wypowiedziałem.
Przecież pan dyrektor nie potwierdzi tego, co pan powiedział, jeżeli pan go wezwał. Nawet gdyby takie słowa padły. To jest zupełnie logiczne.
Ciężko będzie podjąć się w przyszłym roku ponownie zamrozić tor na takich zasadach jak w roku bieżącym. W tym roku się udało, w przyszłym może się nie udać, bo okaże się, że tych bypassów może być 150 albo jeszcze więcej.
W związku z otrzymanym pismem, które zostało skierowane na moje ręce, podpisane, chciałem zapytać, czy po ostatnich zawodach Ice Speedwayu, czyli tak zwanych zawodach motocyklowych, doszło do uszkodzenia instalacji mrożącej na Mosirze, a jeżeli tak, to w jakim zakresie i czy były potrzebne robione różne obejścia, tak zwane bypassy, i czy planowana jest następna impreza tego typu, kto ją będzie sponsorował, czy znów istnieje bezpieczeństwo, że coś takie uszkodzenia mogą nastąpić. Tak właśnie tak wynika z tego pisma. Nie wiem, czy to pisał, bo nie jest to podpisane nazwiskiem. Skierowane jest na moje ręce, zaadresowane, więc dlatego chciałbym, żeby któryś z burmistrzów, mam nadzieję, że w tym temacie się wypowie.
Pismo jakieś pan dostaje i pan mówi, że się nikt pod tym nie podpisał. No i my mamy takie pismo. Podpisał się ktoś pod tym czy nie, panie Romanie? Bo pan powiedział, że się nikt nie podpisał.
Imiennie się nikt nie podpisał. Pismo skierowane jest do mnie, ale panie burmistrzu, ja kiedyś wpłynęło pismo na policję, do prokuratury, że ja coś robię i ja się z tego też musiałem tłumaczyć.
No to...
A nikt się nie podpisał. Mieszkaniec Królewskiego Wolnego Miasta Sanoka.
No, szanowni Państwo, to ja, ale ja, no, nic mi to nie mówi, bo to...
Coś panu to mówi? Coś panu to mówi. Ale chodzi o, panie burmistrzu, przepraszam, chodzi o temat, czy doszło do uszkodzenia instalacji mrożącej w czasie po imprezie w Ice Speedwayu. Czy nie doszło? Czy będzie następna impreza, czy nie będzie?
Ja odpowiem.
Są to pytania.
To ja odpowiem. Ja odpowiem. Szanowni Państwo, tor lodowy, który w tej chwili funkcjonuje, to tak naprawdę funkcjonuje dzięki tylko i wyłącznie pracownikom Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i tego, że przywracają jego żywotność na bazie budowania właśnie takich obejść poprzez system, który został tam wdrożony. Jest tutaj z nami pan dyrektor Boguś Rajtar, którego też również poprosiłem, żebyśmy się odnieśli do tych słów, które wczoraj padły na spotkaniu, bo chciałbym też, żeby pan dyrektor był i potwierdził.
Ale odniosę się do tych pana zadanych pytań. Dwa pytania były zadane. Czy tor został uszkodzony? Nie, tor nie został uszkodzony. Został uszkodzony bypass, infrastruktura ta, która została mrożenia, która jest ulokowana w lodzie. I ona może pęknąć pod przejazdem nawet rolby czy motoru, który akurat jeździ po torze lodowym Ice Speedwayu, gdzie ten lód jest bardzo gruby i wiemy o tym. Motor, nie wiem jaka jest waga motoru, ale mogę powiedzieć, że rolba to jest kilka, kilka ton i kilkakrotnie większy niż na pewno motor, który przyjeżdża przez Ice Speedway. Jeśli chodzi o edycję kolejną Ice Speedwaya, tak, będzie kolejna edycja Ice Speedwaya, bo to była jedna z imprez, na której Miejski Ośrodek najwięcej zarobił i pan dyrektor Bogdan Rajtar jest odpowiedzialny za realizowanie takiej polityki pieniężnej, aby dochody z tego tytułu trafiały do kasy miejskiej. Duża reklama i myślę, że ci, którzy byli na tych mistrzostwach i też ci, którzy oglądali, na pewno widzą, jaka to jest też poziom promocji. Zresztą Urząd Marszałkowski bardzo też pozytywnie się odniósł do tego. Ta dotacja na tą rolbę, o której mówiliśmy, też była związana z wizytą pana marszałka podczas tych zawodów i otwarć. Zarówno tej imprezy, jak i kolejnej mistrzostw, tej olimpiady, którą my planujemy. Obecnie system, który jest na Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, wymaga bardzo dużych inwestycji dotyczących mrożenia tej instalacji, mrożenia lodu, przepraszam, wody, tak aby powstał lód, ale też wymiany poszczególnych elementów instalacji. I dziś jest to robione i realizowane na zasadzie łatania. To są te bypassy. Te bypassy są wpuszczane w infrastrukturę lodu i one są najbardziej narażone na czynniki zewnętrzne, czyli na ruch i też na oczywiście kolce, które są w kołach, zamontowane na kołach tych motorów. Także jeśli chodzi o pozostałe informacje, to myślę, że będzie mógł tutaj odpowiedzieć pan dyrektor. Szanowni Państwo, nie wiem, czy są jeszcze jakieś pytania tutaj do dyrektora, ale jedno takie pytanie, które mnie dzisiaj nurtuje, bo zostały wypowiedziane te słowa tutaj przez pana Sławomira Miklicza, że ja wypowiedziałem słowa takie, że radni blokują remont toru lodowego. Szanowni Państwo, takich słów nie wypowiedziałem. I dla potwierdzenia też mogę powiedzieć, że szukamy i wczoraj podczas tych rozmów z panem dyrektorem i z panem wiceburmistrzem szukaliśmy wsparcia wśród tych osób, z tych mieszkańców, którzy byli, bo mają też Są zaniepokojeni tą całą sytuacją na torze lodowym, bo po tym artykule, który ukazał się na Miejskim Ośrodku i pokazującym faktyczny stan tego toru, chcieliśmy wytłumaczyć, jakie podjęliśmy działania. Na pewno nie padły z moich ust, ja sobie nie przypominam, chyba że pan dyrektor pamięta coś takiego, że radni blokują remont toru lodowego.
Panie Przewodniczący, mogę? Pan burmistrz do mnie.
Proszę, proszę.
Panie burmistrzu, ja konsultowałem dzisiaj z panem dyrektorem tą sprawę. Dzwoniłem przed sesją, rozmawialiśmy na ten temat. Jest to informacja, którą od dwóch osób uzyskałem wczoraj na popularnym komunikatorze Messengerze. Pierwsze było, dlaczego radni są przeciwko. Dzisiaj miałem z rana telefon. Po tym telefonie pozwoliłem sobie zadzwonić do pana dyrektora i rozmawiać na ten temat. Właśnie, czy takie słowa padły, czy nie. Ja mam informację od dwóch osób, że w ten sposób sformułował pan swoje tezy, dlatego dzisiaj o tym mówiłem. Pan dyrektor powiedział mi, że być może ktoś inaczej zrozumiał pańskie słowa, niż była pańska intencja. Więc wie pan co, proszę nie angażować pana dyrektora w takie dyskusje, bo to nie ma sensu. Mówię to też dlatego, że z panem dyrektorem się przyjaźnimy i proszę go nie stawiać w takiej sytuacji, bo ja wiem, co pan dyrektor teraz powie. Przecież pan dyrektor nie potwierdzi tego, co pan powiedział, jeżeli pan go wezwał. Nawet gdyby takie słowa padły. To jest zupełnie logiczne. I to stawia pan w dyskomfortowej sytuacji pana dyrektora i mnie. Ja mam od dwóch osób informacje na temat tej rozmowy. Faktycznie wspominał pan o tym, że będziecie szukać środków zewnętrznych, bo budżet sam nie jest w stanie tego zrealizować. Natomiast wspomniał pan też o tym, to mówię w relacji bezpośredniej od ludzi, którzy brali udział w tym spotkaniu, że pan by bardzo chciał, ale nie wszyscy radni się na to godzą i są przeciwni. Padło pytanie z sali, a którzy to radni? I ktoś odpowiedział, że no jest RODO, to nie można powiedzieć. Więc panie burmistrzu, na przyszłość proszę nie angażować pana dyrektora w MOSiR-u w takie dyskusje między nami, bo to naprawdę stwarza duży dyskomfort i dla mnie, i zapewne dla pana dyrektora.
Dziękuję. Jeszcze pan, nie wiem, pan dyrektor chciał, tak? Zabrać głos. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam serdecznie panie przewodniczący, panowie burmistrzowie, państwo radni, zaproszeni goście. Bardzo chciałbym się odnieść pewnie do tych słów, chociaż faktycznie może jest lekki dyskomfort, zresztą myślę, że też i to słychać. Ale jeżeli jestem właśnie przy głosie, to chciałbym się odnieść do tego tematu, jak również tutaj wyjaśnić, jeszcze dodać kilka jakby faktów do Ice Speedwaya i do słów pana radnego Babiaka. Może najpierw zaczniemy od tego spotkania. Tutaj pani radna Bogusia Małek właśnie pyta, co to jest za spotkanie, bo myślę, że nie wszyscy o tym wiedzą. Jeżeli mogę przedstawić to tak w dwóch słowach.
I od czego to się zaczęło? Ja już przedstawiałem sobie temat, problem toru lodowego na kilku komisjach, na Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i na dwóch sesjach na ostatnim sprawozdaniu, że może być kłopot z zamrożeniem. I tak się właśnie jakoś, nie wiem, ja tak odebrałem, że każdy powiedział, tak, jest problem, ale uda się. Uda się i myślę, że nie każdy jakby zdawał sobie do końca sprawę z wagi problemu i w jakim faktycznym stanie jest ów tor lodowy. Dlatego pozwoliłem sobie zamieścić post na stronach MOSiR-u, czy tam na profilu facebookowym MOSiR-u z dokładnym opisem sytuacji, jak tor wygląda. Dlaczego? Dlatego, żeby naświetlić stan faktyczny, jakie są potrzeby i jakie są zagrożenia w przyszłym roku. Bo ja już wczoraj na spotkaniu mówiłem, że ciężko będzie podjąć się w przyszłym roku ponownie zamrozić tor na takich zasadach jak w roku bieżącym. W tym roku się udało, w przyszłym może się nie udać, bo okaże się, że tych bypassów może być 150 albo jeszcze więcej. Skąd się wzięło to spotkanie? Właśnie po przeczytaniu tego postu myślę, że informacja trafiła, a to też było moim celem, żeby trafiła do różnych osób i wiem, że już się zapoznali z tym ważni ludzie w Ministerstwie chociażby Sportu i temat jest już, że tak powiem, gdzieś tam na tapecie i mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy naprawdę o dużych pieniądzach na modernizację tego toru rozmawiać, co pan burmistrz też również potwierdza, bo właśnie na szczeblu ministerialnym już gdzieś ten temat jest rzucony, że tak powiem, pod obrady. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, że właśnie po tym poście głównie środowisko łyżwiarskie zostało jakby tym faktem zaniepokojone, co będzie z dziećmi, co będzie z młodzieżą, co będzie z trenującymi i chcieli doprowadzić do takiego spotkania, żeby się dowiedzieć z pierwszej ręki. Ja jestem, mówię, z dala od plotek, że ktoś coś powiedział i tutaj właśnie przykład radnego Sławomira Miklicza, on kilkakrotnie były różne jakieś rzucone hasła. Radny Sławek zadzwonił, dopytał, zamknął temat i takie coś uważam za, nie wiem, fajną rzecz, to mi brakuje tylko jednego jeszcze dopowiedzenia tego na sesji na przykład, nie? Czy basen będzie zamknięty, czy nie. Takich rzeczy brakuje. Ale wracając do sedna. Na wczorajszym spotkaniu, gdzie przyszło bardzo dużo rodziców, myślę, że w ilości około 50 osób, co świadczy o tym, że problem jest i że ten problem faktycznie ci rodzice mają, tak? Bo tak jak oni, tak głównie dzieci, młodzież kochają te łyżwy, panczeny, zawody. Zresztą no, tu z Sanoka wywodzi się kilku olimpijczyków, medalistów olimpijskich i myślę, że każdemu leży na sercu, żeby to wszystko utrzymać. Stąd było to spotkanie zainicjowane przez Klub Łyżwiarski Górnik Sanok, na który został zaproszony pan burmistrz i również moja osoba, żeby jakby już takie techniczne pewne rzeczy wyjaśnić od ręki. Spotkanie miało trwać 15-20 minut, trwało niemal 2 godziny i naprawdę dużo żeśmy sobie opowiedzieli. Dużo padło słów różnych, przeróżnych, ale głównie była to merytoryka, plany i tak dalej. Ja ze swej strony przedstawiłem jedną ważną rzecz, że jestem na Mosirze kilkanaście miesięcy i przez ten czas udało się wdrożyć jakby projekt. Mamy dzisiaj gotowy projekt. Pozwolenia na budowę, pozwolenia wodnoprawne i wszelkie inne uzgodnienia. I dopiero ten projekt jest punktem wyjścia, żeby walczyć o jakiekolwiek pieniądze. My nie mogliśmy wnioskować, albo nie było to przedmiotem rady, bo nie było takiej możliwości, nie było projektu, nie było planów. Dzisiaj ten projekt jest i dopiero teraz właśnie padły rozmowy na temat możliwości finansowania, na temat rozmów z Ministerstwem Sportu i tak dalej, i tak dalej. I po kwotach, jakie dzisiaj wiemy mniej więcej, jakie będzie zapotrzebowanie, a mamy wycenę na 30 milionów tuż przed wojną. Dzisiaj trzeba to liczyć razy półtora, czyli koszt około 45-50 milionów złotych, żeby to wszystko zrobić. Ileś tych naście czy 10 milionów jesteśmy w stanie pozyskać. Być może część jeszcze z innych środków, może od marszałka, może z jakichś środków unijnych, bo to jest jakby specyficzny obiekt, nie jest boisko piłkarskie czy basen, że jest praktycznie w każdym mieście. I stąd padło pytanie, czy środki własne będą, czy nie będą, czy się uda, czy się nie uda to wszystko pozałatwiać. I pan burmistrz, i tutaj <laughs> mówię, no takie słowa padły, że mówi, że mimo, że on jest, chciałby dać 30 milionów, czy 20, czy nawet na całość bez środków zewnętrznych, ale mówi, to nie jest tylko w jego gestii, bo to jest w gestii radnych, a załóżmy nie wszyscy radni będą za tym, żeby coś takiego, nie wiem, przegłosować, bo wiadomo, są jakieś inne potrzeby. Pamiętam, też było hasło, nie wiem, że RODO, że nie powiemy nic, jacy radni, ale naprawdę w moim odczuciu były to, jest to burza może w szklance wody niepotrzebna i zbędna przy tej wadze problemu, jakim faktycznie jest tor lodowy. I myślę, że na tym trzeba się skupić, żeby walczyć o te środki, o te pieniążki. A czy ktoś coś powiedział, ja osobiście nie drążyłbym tego. Tak padły słowa, że radni mogą blokować i żeby lobbować u radnych, że problem taki, a nie inny istnieje. Ale myślę, że Zresztą już była rozmowa na niejednej sesji, na niejednej komisji, że pan właśnie Sławek jest przyjacielem sportu. Myślę, że wielu z was. I jeżeli padły takie słowa nawet, że ktoś może nie lubić sportu i nie głosować za tym projektem, to myślę, że na pewno tutaj nie było mowy właśnie czy to o panu właśnie Mikliczu, czy o... Nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, bo nie czytam w myślach. Ale to jest tak, mówię pokrótce, skąd zebranie wyjaśnienia i nastawienie właśnie, znaczy te słowa, tak, wyjaśnienie tychże słów. Jeszcze jest jedno być może kwestia jedna, bo w budżecie w przyszłym roku środki na sport zostały, z tego co wiem, nie widziałem jeszcze projektu budżetu, też właśnie w jakiś sposób ucięte, ścięte, ograniczone i myślę, że być może też, jeżeli padły takie słowa, no to to może być może pan burmistrz miał na myśli, ale no nie wiem, może się mylę. To jest moje odczucie i bo na spotkaniu byłem od początku do końca, więc przekazuję, jak wyglądała wczoraj sytuacja.
Dziękuję. Proszę pan radny i potem pan burmistrz.
A ja chciałem przeprosić pana dyrektora za to, że musiał przychodzić tutaj i tłumaczyć takie głupoty. W swoim imieniu chciałem przeprosić. Natomiast problem, o którym pan dyrektor mówi, jest problemem dużym, ważnym, istotnym dla Sanoka. Myśmy rozmawiali po tym poście, który został zamieszczony. Ja dzwoniłem do pana dyrektora, pytałem się o faktyczne jakby potrzeby, które są w przyszłości dotyczące toru, bo ja sobie nie wyobrażam na dzień dzisiejszy, żeby toru lodowego w Sanoku nie było. Chyba wszyscy jak tutaj siedzimy wiemy, że jest to ważny obiekt sportowy, który pełni swoją funkcję w Sanoku i nie tylko, w regionie. Między innymi dlatego, że mamy taki obiekt, możemy organizować duże imprezy sportowe, które no, jednak w dużym stopniu promują Sanok. I wydaje mi się, że ta kwestia, którą pan dyrektor podniósł, czyli czas, żeby rozpocząć rozmowy na ten temat, no właśnie się zaczęły. Od tego spotkania z rodzicami, z działaczami klubu, bo takie osoby wczoraj były na tym spotkaniu. Pewnie warto ten temat na komisjach przedstawić, żebyśmy byli świadomi tego, jaki wydatek nas czeka. To, co uda się pozyskać, to oby się udało jak najwięcej. Są do tego programy ministerialne, są środki u marszałka, o które należy aplikować, trzeba o nie prosić, ale musimy być świadomi tego, że musimy zabezpieczyć swoje środki własne na dużą inwestycję, bo jak wszyscy tu siedzimy, chyba nikt sobie dzisiaj nie wyobraża, że toru lodowego w Sanoku by miało nie być, bo no, stałaby się bardzo zła rzecz. Jest przez wiele lat, nie były środki inwestowane w tor lodowy, były inwestowane w areny, były inwestowane w Centrum Rehabilitacji i Sportu. Czas, żebyśmy zainwestowali środki finansowe w tor lodowy, który musi być. Mamy kluby z ogromną tradycją, mamy olimpijczyków i mam nadzieję, że mamy przyszłych olimpijczyków w tym zakresie i tutaj jako Rada Miasta na pewno musimy stanąć na wysokości zadania. Dziękuję.
Dziękuję, proszę bardzo, pan burmistrz jeszcze.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo, odniosę się do słów Pana Dyrektora, który potwierdził to, co zostało przekazane do rodziców, czyli nie było stricte informacji takiej, że radni blokują remont toru lodowego. Takich słów nie było, a tutaj odnoszę się do tej wypowiedzi, która padła wcześniej. My musimy ważyć inwestycje, jak wiecie Państwo, dla może Pana Sławomira, dla Pana Dyrektora, dla części z Państwa tor będzie ważną inwestycją, ale są, ja dziś widzę na przykład w mieście inne ważne inwestycje, które są bardziej potrzebne ludziom. Dlatego środki i zabezpieczenie tych środków jest jednym z najważniejszych elementów, o którym wspominaliśmy wczoraj. Pokazaliśmy nie tylko tym spotkaniem, że rozpoczęliśmy rozmowy, bo działania związane z stworzeniem projektu, który już został stworzony przez MOSiR, to już jest pierwszy sygnał, który radni właśnie podjęli i taką decyzję podjęli w tamtym roku, że zabezpieczyli środki w budżecie na to, aby taka dokumentacja została stworzona. Bo to Państwo radni już w tamtym roku zabezpieczyli środki na dokumentację, której wartość jest ponad 100 tysięcy złotych. I mamy przygotowaną koncepcję. I teraz co się dzieje dalej? Bo wczoraj rozmawialiśmy o tym. Ja już jestem po kilku spotkaniach. Wiemy o tym, że ministerstwo przygotowuje strategiczny taki program, który ma się ukazać do końca marca, dotyczący budowy lodowisk w województwach, w poszczególnych województwach. W każdym województwie ma być kryte lodowisko. Ale my wychodząc z założenia, i marszałek poinformował mnie o tym, że jego przedstawiciel przygotowuje dla Ministerstwa Sportu taki projekt. Spotkałem się z tym panem, który tworzy taką dokumentację i wypytał mnie, czy jesteśmy zainteresowani, aby dodatkowe lodowisko powstało w Sanoku. No, biorąc pod uwagę to, że mamy problem z torem lodowym, a biorąc pod uwagę też, że mamy lodowisko już jedno zadaszone, bo mamy arenę sanocką, stwierdziłem, że tak, jesteśmy zainteresowani, ale lodowiskami otwartymi z systemem mrożenia, który można by było podłączyć pod tor. To są inwestycje, które były obliczone na około 10 milionów złotych w takiej formie, że były to tak jakby takie hale stawiane bardzo szybko i lodowisko z systemem chłodzenia. Ale nam hali nie trzeba, bo my chcemy dwa lodowiska w środku toru lodowego, ale dzięki temu, że będzie system mrożenia, który będzie obsługiwał te dwa lodowiska, możemy go, można powiedzieć, wysunąć bardziej na tor lodowy i jego infrastrukturę wykorzystać na to, aby było odpowiednie podłoże i instalacja nowa, którą byśmy położyli.
W takim kierunku działamy, w takim kierunku idziemy, w takim kierunku też rozmawiamy. Zresztą ta informacja, o której tutaj wspomniał pan dyrektor, ona trafiła do ministerstwa, już te też rozmowy są. Mamy ambasadorów, mamy Piotra Michalskiego, który również wspiera tę inwestycję. Teraz totalizator, który sponsoruje Piotra sportowy, totalizator sportowy, który też sponsoruje Piotra Michalskiego. Wiemy też, że jest zainteresowany, aby pomóc nam. W Urzędzie Marszałkowskim rozmawiając w piątek z panem marszałkiem Pilchem, który też jest odpowiedzialny tutaj za przygotowanie tej olimpiady młodzieży na naszych obiektach. Wczoraj była bodajże taka delegacja z Urzędu Marszałkowskiego. Jesteśmy po kilku też takich ważnych rozmowach, które towarzyszą nam, aby znaleźć środki, które będą jakby dofinansowaniem do tej inwestycji. Dla mnie dziś wyrzucenie 30 milionów, wyrzucenie. W tych ciężkich czasach to jest wyrzucenie na inwestycje, na infrastrukturę, która będzie służyła nawet, nie wiem, 200 zawodnikom, a później jakimś tam setkom osób, jest zbyt jakby niewiarygodna do tych inwestycji, które my musimy podjąć w mieście. Dlatego moim celem i pana dyrektora jest znalezienie środków. W ramach tej inwestycji strategicznej i budowy tych dwóch lodowisk wiemy, że to ma być 80% dofinansowania. Jeżeli my, mając już bandy z jednego lodowiska, jesteśmy w stanie zejść w ogóle z całego tego elementu kosztów infrastruktury zadaszenia tych lodowisk, tylko budujemy dwa lodowiska, to te środki naprawdę będą bardzo małe w porównaniu do całej inwestycji.
Jeszcze nie poszli na tam do elementu. Zdecydował się No chyba na filmie lodowisko.
Określam je na około 8 milionów złotych do 10, bo takie są wyliczenia na dwa lodowiska bez hal. I dodatkowo z marszałkiem również rozmawiałem, czy są w stanie nam pomóc w pokryciu tych 20%.
Tam tego,
Jeżeli by była taka możliwość, to byśmy poszli na razie w tym kierunku. Mierzmy siły na zamiary, bo projekt przygotowany przez Miejski Ośrodek to dzisiaj, tak jak pan dyrektor powiedział, 45 milionów złotych.
Zobaczyłem przecież można ponumerował to wszystko, nie? Jeszcze no Sanoka.
Czy jak będą odbierali mieszkańcy budowę przeprawy mostowej, która otwiera nam, można powiedzieć, rozwój miasta i tak dalej, czy hali, która będzie elementem krytym na torze lodowym.
Jeszcze w sensie nie wiem, czy ja tam powiedziałem, czy nie.
Wiem o tym, że niektóre moje słowa dzisiaj mogą być znowu gdzieś wyciągnięte i poprowadzone do jakiejś odpowiedzialności przez różne grupy, które już będą mówiły, że gdzieś tam ukierunkowuję swoją wypowiedź pod jakąś inwestycję.
Materace nie Taki film z tymi numerami,
Nie. Dzisiaj Rada podejmuje decyzję i tylko tym kierunkiem się sugerowaliśmy.
sobie jakieś takie obstawiłem do przerwy takiego roweru.
Mówiliśmy, wiem, że padały to słowa też od pana Grzegorza Korneckiego.
Grupa, Stanach wszystko
Szanowni Państwo, przekonujcie też radnych, że to jest bardzo ważna inwestycja, my będziemy szukać środków. Nie padły żadne zdania dotyczące tego, że radni blokują remont toru lodowego. Z tym się na pewno nie zgodzę. Dziękuję bardzo.